Cześć, siemaneczko, drogi widzu. Ten film będzie skierowany dla Ciebie. Pod ostatnim filmem w komentarzu prosiłeś mnie, abym zrobił krótki, instruktażowy film, jak obsługuje się menu w D A F-ie, żeby sprawdzić między innymi czas jazdy, czy tam czas pracy. Na przykładzie mojego D A F-a, który jest z dwa tysiące piętnastego roku, jest to D A F X F sto sześć czterysta sześćdziesiąt koni. Ja Ci dzisiaj pokażę, jak się wchodzi w menu. Ten film jest dla mojego widza o niku Dimi Dimi osiem sześć sześć bodajże. I już właśnie kolego wyjaśniam, ale przy okazji Wy tak samo możecie zaobserwować, jakie dane, jakie parametry można wyczytać z menu w D A F-ie. W takim razie bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was do oglądania. Drodzy widzowie, w takim razie dzisiaj się skupimy na dwóch elementach. Tutaj na wyświetlaczu komputer pokładowy, co będzie pokazywał wszystkie parametry ciężarówki, oraz na tym pokrętle, tak? Jeżeli chodzi o obsługę tego pokrętła, no to jest banalnie proste. Albo naciskamy, albo przekręcamy lewo, prawo, albo naciskamy opcję powrotu. Drogi widzu, tak jak prosiłeś, tak dla Ciebie wykonuję właśnie film instruktażowy wejścia w menu, sprawdzenia między innymi czasu jazdy w D A F-ie. Przypomnę, X F sto sześć czterysta sześćdziesiąt koni z dwa tysiące piętnastego roku. Oczywiście mój samochód jest trochę starszy od Twojego, bo Ty jeździsz, z tego co pamiętam, D A F-em z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale jeżeli chodzi o ten sam model, wydaje mi się, że menu wszystko masz to samo. Nie jestem pewny, możesz mnie poprawić, ale ja Ci pokażę na podstawie tego D A F-a, jak to się robi. No to klikamy. Tutaj masz do wyboru albo trasa jeden, czas jazdy. Tutaj sobie możesz sprawdzić trasę swoją, pierwszą trasę, tak? Tam masz, y, podzielenie na jedną trasę albo na dwie trasy, więc tutaj możesz sobie sprawdzić trasę jedną, jaki dystans, czas podróży, średnia prędkość, zużycie paliwa, średnie spalanie, no i zresetować to. Na przykład tutaj możesz robić trasę swoją tygodniową, a tutaj wyniki trasy miesięcznej na przykład, tak? Następnie tutaj masz czas jazdy. Właśnie o to Ci, kolego, chodziło. Tutaj masz swój cykl dzienny. Bieżący odpoczynek, jaki obecnie u mnie się znajduje, no to zobaczcie sami, dwadzieścia pięć minut już jestem na pauzie. Następnie czas jazdy to jest godzina czterdzieści trzy, tak. I łączny czas jazdy trzy pięćdziesiąt jeden, bo w międzyczasie miałem, słuchajcie, rozładunek.
Następnie przerwa dwadzieścia sześć minut obecnie już jest. Wiadomo, za chwilę dojdzie do czterdziestu pięciu minut i będę mógł ponownie ruszać z moim cyklem cztery i pół godzinnej jazdy, ale tutaj wyzeruje mi się to i się sumuje, że będzie trzy pięćdziesiąt jeden, a tu będzie zero zero i będę mógł ponownie zrobić na cztery trzydzieści swoją jazdę. Więc tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o parametry czasu jazdy tutaj w komputerze. A oprócz tego, kolego, również możesz sobie sprawdzić informacje o pojeździe. Tutaj masz dopływ powietrza w barach na lewą stronę i na prawą stronę. Czasem możesz zaobserwować, kolego, tutaj, czy przypadkiem nie masz jakiejś nieszczelności na lewej stronie albo na prawej. Ja tak miałem. No i poziom oleju, ale to już było omawiane w poprzednim filmie. No i ciśnienie, ale tutaj już jest wszystko sprawdzone. Kolejną fajną rzeczą to jest obciążenie osi. Masz tutaj oś skrętną, oś napędową oraz trzy osie w naczepie. Tylko powiem Wam z doświadczenia, że w DAF-ie jest tak, że przednia oś skrętna oszukuje około tona do półtorej tony, oś napędowa dwie, dwie i pół tony, a jeżeli chodzi o naczepę, by się zgadzało. Tak to by wyglądało, jeżeli chodzi o obsługę menu w DAF-ie X F sto sześć czterysta sześćdziesiąt koni, w moim przypadku z dwa tysiące piętnastego roku. Drogi widzu, to co? Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie jasny, przejrzysty. Coś z tego wyniosłeś. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Mam nadzieję, że spełniłem Twoje oczekiwania, które oczekiwałeś, abym nagrał dla Ciebie tą odpowiedź na Twój komentarz. Dajcie znać w komentarzach, jak wygląda u Was sprawa wchodzenia w menu i wszystkich tych parametrów. Czy jest inna? Oczywiście dla przypomnienia jest to D A F X F sto sześć czterysta sześćdziesiąt koni z dwa tysiące piętnastego roku. W takim razie, jeżeli Wam się ten film podobał, oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz, kolego. No i oczywiście komentarz jest mile widziany. A ja się z Wami żegnam. Oczywiście pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego, spokojnego dnia i widzimy się już w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!